Dziś króciutko o filtrze audio na układzie max7400. Tym razem nie podłączam do radia, a tutaj generator szumu Vellemana P4301 będzie służył pomocą. Jak widać, tutaj wszystko jest wyłączone. Włączam zasilanko. No i tam się coś pokazało, szumi. Troszeczkę mogłoby lepiej szumieć, ale dobra, niech tak będzie, to jest taka najprostsza wersja. Można by to było delikatnie wzmacniać. Załączymy teraz filtr. Filtr jest w wersji płynnie zmienianej potencjometrem. I w tym momencie już włączenia filtru widać, że okolice 4,20, 4,3 kHz zaczęło się odcinanie. Sprawdźmy to oscyloskopem. Powinno się pokazać częstotliwość okolice 420 kHz. Już patrzymy. 419, czyli jest, mniej więcej się to zgadza. Tu widać, że odcina i teraz płynnie potencjometrem zmieniamy częstotliwość generatora RC, co wpłynie na szerokość pasma. Zmniejszamy. O, ładnie, ładnie idzie. I tak tu się mniej więcej zaczął przepuszczać do 1,5 kHz, czyli częstotliwość generatora powinna być około 150-100 kHz. Tu musi się, odświeżyć się ma problem. Już się odświeżył. I proszę, 145 kHz, czyli 14,5 kHz. Delikatnie jest bardzo niewielka niezgodność, ale proszę, tu jeszcze zobaczymy, jak to się odbywa. Zwiększamy częstotliwość pracy około 3 kHz, 285. Tak. Ładnie to widać na programie Spectrum Lab. I nie trzeba czekać na stację na paśmie. Filtr działa.
Generator szumu mógł być odrobinę lepszy, ale na tą odrobinkę pokazu wystarczy. Pobór prądu jest naprawdę całego układu niewielki. Jeszcze raz pokażę. Velleman P4301 generator szumu. Filtr audio na układzie max 7400. I tu jeszcze rzut okiem na drugą stronę płytki. Wersja z płynną zmianą szerokości pasma. Układ działa i o to chodziło. Dzięki.